Co roku w naszej gminie odbywa się jakaś akcja zimowa, czy w szkołach, czy w tamtym roku y, organizowana przez Gminny Ośrodek Kultury. No i w tej chwili siedzieliśmy razem z Komisją do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Są takie środki tam na przeciwdziałanie patologiom społecznym. No a przecież musimy od tych najmłodszych zaczynać, bo czasami, jak są już starsi, to już czasami za późno. Także stwierdziliśmy, że to będzie dobre ulokowanie pieniędzy w potencjał ludzki, w zasoby ludzkie. Stąd pomyśleliśmy, no i wynajęliśmy takie w miarę niedrogie lodowisko, które będzie służyło naszej młodzieży, naszym dzieciom. Ja myślę, że też dorosłym, może i powie, tak jak gdyby wzmocni więzi rodzinne, bo przecież tata z mamą mogą przyjść z dzieckiem na, na lodowisko i pojeździć. Bardzo dużo teraz się mówi o, w mediach o, o, o zdrowej żywności i, i teraz coraz więcej dietetyków, jak rysuje piramidę żywienia, to na, na dole zawsze umieszcza przede wszystkim ruch, dopiero później, później tą piramidę żywienia. Bez ruchu nasze społeczeństwo będzie się szybko starzeć i musimy nasz, nasze młode pokolenie wyciągnąć sprzed telewizorów, sprzed komputerów, aby, aby się poruszali na świeżym powietrzu. Weekend, zwłaszcza weekend teraz ubiegły, lodowisko jest od, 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 od soboty, cała sobota, niedziela, to to było czarno na tym lodowisku. Nawet martwiłam się, że może jest za małe. Wiadomo, w ciągu dni teraz szkolnych to jeszcze do południa to lodowisko nie jest tak oblegane, ponieważ są zajęcia w szkołach i młodzież i dzieci uczestniczą, ale już pod godzinie czternastej zaczyna się zapełniać i do godziny dwudziestej pierwszej, do, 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 do tej godziny, do której jest otwarte lodowisko, te dzieci tu przebywają.
Pomysł zrodził się po raz pierwszy.
Tak, zrodził się po raz pierwszy. Ja myślałam o tym w ubiegłych latach, ale ciągle był taki problem, środki, środki, jak to wydać. I, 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 i nie, nie miałam takiego sposobu, ale znalazłam. Myślę, że środki, które są na profilaktykę przeciwalkoholową, przeciwko narkomanii, one są dobre, bo będzie to tak z pożytkiem dla dzieci i młodzieży na tym terenie.
A stworzenie takiego lodowiska to jest trudna rzecz. Było ciężko znaleźć kogoś, kto mógłby Państwu wypożyczyć, prawda?
To znaczy,
Bo to jest...
tak, myśmy na zasadzie w internecie żeśmy znaleźli naj, naj, najtańszą ofertę i firma przywiozła, rozłożyła, złoży, pojedzie, no i taka jest nasza rola. Oczywiście tutaj też za, musimy zapewnić też kadrę, która się zajmuje tym lodowiskiem. Są to bezrobotni wuefiści zatrudnieni na tym lodowisku, którzy, którzy znajdą na ten czas pracę, a przy okazji będą też takimi osobami, które znają się na tym i mogą też nauczyć osoby, które zaczynają jeździć na lodzie, w jaki sposób używać tych łyżew.
A jakie to są koszty? Koszty takiego
Koszt, koszt takiego lodowiska trzydzieści tysięcy złotych.
To jest rzędu tyle pieniędzy, ile wydajemy rocznie z funduszu na wypoczynek letni dwudziestu dzieci z naszej gminy.
Jak długo będzie można właśnie korzystać z tego lodowiska na rynku?
Przez najbliższe pięć tygodni będą, to lodowisko też jest w okresie przede wszystkim feryjnym, to myślę, że ono będzie od rana do wieczora oblegane. Na tym najbardziej zależało, żeby w okresie feryjnym ono, ono było pełne i, i służyło to nam wszystkim.